Czytam Fanthomasa Krzyk. Pewna kobieta dostała po głowie od nieznanego napastnika. Wpadła w oko detektywowi, ale ten był w pracy i musiał robić swoje. Poszedł ją więc przesłuchać, bo funkcjonariusze byli bardzo zajęci udawaniem, że są zajęci. Dzień dobry, pamięta mnie pani? Nie bardzo. Parę minut temu stałem nad panią i pomogłem wstać. Dalej nie pamiętam. A przypomina pani sobie coś, co działo się przed atakiem? Jakim atakiem? Tym, w którym dostała pani w głowę. Nie pamiętam żadnego ataku. Ostatnie, co sobie przypominam, to jak prałam w rzece brudy i usłyszałam kogoś podchodzącego do mnie od tyłu. Miał skrzypiące buty i dyszał jak maratończyk onanista. A jakie majtki pani nosi? Czerwone stringi, ale ktoś mi je zabrał. Czyli teraz jest pani bez majtek? No co pan, zawsze mam na sobie dwie pary. Wrócił komisarz, zajadając kanapkę. I co, dowiedział się pan czegoś? Zapytał detektywa. Nasza ofiara mało pamięta, ale był silny wstrząs. Czyli nieprędko dopadniemy zabójcę. Nikt przecież nie zginął. I tak wsadzimy go za zabójstwo. Myślałem, że przynajmniej zrobiła mu zdjęcie, albo on zgubił dowód osobisty. A tak to prawie nic nie mamy. Są jeszcze odciski palców na narzędziu zbrodni. Nie, to moje. Przez przypadek dotknąłem młota. Myślałem, że to grzebień. Zabójca musiał mieć rękawiczki, gdy zaatakował. Rzeczywiście, trochę zimno dziś. Zaraz, na czym pan stoi? Detektyw przesunął się kawałek w bok. Na ziemi leżała para jedwabnych rękawiczek. Dowód rzeczowy! Wykrzyknął komisarz. Zgniótł pan najważniejszy dzisiaj dowód rzeczowy. Nie, te rękawiczki są moje, upuściłem je. Mówiłem, że dzisiaj zimno. Czemu więc ich pan nie nosi? Bo mi ciepło. Ale ma pan całkiem sine dłonie. Och to, ubrałem za ciasny podkoszulek. Skoro ich pan nie potrzebuje, chętnie je wezmę. Nie wiedziałem, co kupić żonie na urodziny. Nie sądziłem, że ma pan żonę. Bo nie mam. Ale gdybym miał, to dałbym jej te rękawiczki. W takim razie jednak zachowam moją własność. Po chwili podszedł do nich jeden z policjantów, skośnooki blondyn o imieniu Michael. Przepraszam, mam coś do powiedzenia. Wynoś się, kończymy na dziś. Ale to bardzo ważne. W takim razie mów.
Puściłem bąka. Aha, ha, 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 ha. Tak, teraz na poważnie. Znaleźliśmy zabójcę. A gdzie on jest? Został zabity przez nieznanego zabójcę. Kurczę, przez jedną milisekundę miałem nadzieję, że to już koniec sprawy. Skąd wiecie, że ten pierwszy zabójca to ten, który nikogo nie zabił? Znaleźliśmy przy nim pamiętnik, w którym przyznał się do wszystkich zarzucanych mu czynów z ostatnich 40 lat. Opisał nawet naszą ofiarę. To jego ostatni wpis. Jakie majtki nosiła poszkodowana? Czerwone stringi. Faktycznie, to jego pamiętnik. Pokrywa się z zeznaniami świadka. Chodźmy zobaczyć tego zabitego zabójcę, zdecydował komisarz. Żona musi poczekać. Koniec, ale będzie ciąg dalszy prawdopodobnie. Nie.